Horoskop dla Emilii. Spójrzmy sobie tutaj na 4 tygodnie. Spójrzmy sobie, jaka karta nam towarzyszy tutaj. Już patrzymy sobie. Pierwsza karta mówi tutaj Jera, czyli jesteś w bardzo dobrym okresie, kiedy jesteś otwarta na wszystko. To jest bardzo dobry czas, który Tobie sprzyja, ale który też jest takim dobrym czasem. Tutaj możesz doświadczyć nie tylko takiego urodzaju, ale też harmonii we wszystkich właściwie dziedzinach życia. Dobrze, spójrzmy sobie, co tutaj będzie nam przychodziło. Już patrzymy sobie. Troszeczkę może być zamieszania przy życiu uczuciowym. Tutaj karty pokazują transformację, nawet zakończenie jakiejś rzeczy, takie lekkie niezadowolenie. Tutaj karty pokazują, zwróć uwagę na sprawy urzędowe, żebyś czegoś nie przegapiła, bo mogą być potem problemy. Karty pokazują silne wsparcie przede wszystkim osób, które są przy tobie. To może być w sensie rodziny, w sensie przyjaciół. Bardzo ładnie to wygląda. Spójrzmy sobie dalej, jak będzie wyglądała energia pracy. Jak będzie wyglądała energia pracy. W pracy mogą być chore sytuacje. Karty pokazują duże zmiany, odejście. Tutaj znalezienie. To niekoniecznie musi być w tym miesiącu, ale już ta energia do Ciebie idzie. W sprawach finansowych duża uwaga na wydatki, na jakieś pożyczenia, bo mogą być straty, ale karty patrząc na to, energia się tutaj rozwija w sensie właśnie pozytywnym. Jeżeli chodzi o uczucia, sytuacja bardzo niestabilna. Uwaga tutaj na osoby, które są przy Tobie. Często jest tak, że tutaj widzę właśnie pod przykryciem miłych słówek, miłych rzeczy jest karta po prostu lisa, jest karta jakiejś takiej sytuacji mało stabilnych, które mogą Ciebie wyprowadzać z równowagi. Spójrzmy sobie, co mówią karty uzdrowienia. Tutaj dla Ciebie, już patrzymy sobie. No proszę. Na ile jesteś w stanie wziąć po prostu lekcję z życia, tyle z tego wyciągniesz. Jako inspirację, jako działanie. Przepiękna karta, przepiękna karta. Spójrzmy sobie, co mówią karty rady, karty orakół tutaj, co nam się pokazuje. No proszę. Wszechświat Ci sprzyja. Cudowna karta, wszechświat Ci sprzyja i tego trzeba się trzymać.